Witam Was, moje kochane byki. Oto Wy. Tutaj kamyczek z Waszym znakiem zodiaku zostawiam z boku. To są nasze karty tarota na dzisiaj. Też na chwilę je kładę z boku, bo zaczniemy sobie od moich magicznych kostek. Sprawdzimy, jaka energia będzie Was otaczać, jaka energia będzie Wam przewodzić w miesiącu czerwcu, na czym będzie fokus, na czym warto się skupić, co do Was idzie. Mamy tutaj Neptuna, mamy Barana i mamy piąty dom. Moi kochani, jakieś tutaj ruchy, jakiś fokus na sprawy piątodomowe, czyli na Wasze dzieci, jeśli je macie oczywiście, na też takie relacje romantyczne, związki, romanse, kochani. Może też być fokus tutaj na jakąś kreatywną pracę. Będziecie chcieli coś tworzyć w tym baranie, szczególnie że mamy, kochani, Neptuna. Neptun to jest taka planeta, która wspiera właśnie artystów, wspiera wizjonerów, um, mówi o ogromnej wyobraźni, o tym, że mamy jakąś, prawda, wizję artystyczną, więc dla artystów, jeśli jesteście na przykład artystami, coś tworzycie, coś mm, chcecie wykreować, moi drodzy, no to ten miesiąc jak najbardziej będzie Wam tutaj sprzyjał. Wydaje mi się, że dla niektórych również pojawią się jakieś nowe związki. Baran to jest początek, to jest pierwszy, że tak powiem, znak zodiaku, to jest lider, więc ktoś tutaj może się, kochani, pojawić, ktoś, kto będzie chciał z Wami, prawda, jeśli jesteście sami, albo nawet nie, bo to jest ktoś taki, kto przychodzi, może tutaj namieszać trochę też z tym Neptunem. Neptun, pamiętajmy również, to jest jakby iluzja, więc ym, jeśli chodzi o relacje, nasze związki, mogą przejść jakąś tutaj próbę, dla niektórych oczywiście mówię, ym, będzie się dużo działo. Pytanie jest, czy to jest właśnie tylko ym, przyjaźń, czy to jest kochanie, czy to jest iluzja, czy to ma ręce i nogi po prostu. Czy coś z tego będzie więcej, moi drodzy? Czy coś z tego więcej się wydarzy? Zaraz się zresztą przekonamy. Odłóżmy już te kostki, przejdźmy do tarota, potasujmy sobie karty i najpierw zapytajmy się może, co w środku będzie się u Was działo. Widzę, że te karty chcą wyjść, także już nie tasuję dalej, tylko od razu je wyciągam. Pytam się o Wasze wnętrze, kochani. Co Wam będzie w duszy grało, jaka energia ze środka. Mamy pazia pałeczek, mamy dwójkę pucharów i mamy, kochani, czwórkę pucharów. Mam nadzieję, że te karty dobrze widać. Kochani, no co niektórzy na pewno się zakochają. Widać tutaj już od razu to w tych y, trzech kartach, że będą Wam motylki w brzuchu tutaj latać. Będziecie dużo myśleć o tej drugiej osobie. Czy jesteście w związku, um, czy dopiero ktoś, że tak powiem, Wam przykuł Wasze oko, ktoś, kimś się zainteresowaliście, więc będzie tutaj dużo energii do działania właśnie w tym temacie i te tematy będą dla Was, kochani, ważne.
W czwórce pucharów, kochani, co jest ważne w tej karcie, tej różowej tutaj, którą mamy z tym wężem, żeby się nie zamykać na różne mm, propozycje, na różne możliwości, na różne okazje, żebyście, to jest taka rada, żebyście nie przeoczyli czegoś dobrego, co może tutaj do Was przyjść, że mm, może będziecie chcieli przeżywać jakieś emocje i nie będziecie doceniać, prawda, tego, co już macie. Tak, tutaj dla niektórych to wyczuwam, jeszcze jak mówię, ten Neptun i ten piąty dom, że jakby to Wam przekazać, moje y, drogie byki. Dla tych, którzy są w związkach szczególnie, kochani, mam wrażenie, że będzie ogromny fokus na to, jak się w tym związku czujecie, czy te uczucia, które Was łączą, są prawdziwe. Będziecie wymagać może od partnera, żeby się więcej działo. Będziecie próbować mm, w jakiś sposób, nie wiem, zregenerować Wasz związek, ożywić go trochę, wprowadzić coś do Waszej um, związkowej rutyny, żeby właśnie nie było nudno, żebyście nie czuli się tacy troszeczkę zblazowani, że Wam to już się żadne motylki w brzuchu y, nie przytrafią. Będziecie nad tym chcieli w tym miesiącu popracować, żeby właśnie wyjść z jakiejś takiej rutyny, wyjść z takiego otępienia trochę, z takiego marazmu, jeśli chodzi o związki. Tutaj będzie duży fokus właśnie na to. Jeśli jesteście singlami, to również będziecie chcieli przeżywać jakieś wzloty, jeśli chodzi tutaj o relacje z innymi osobami, o miłość, o randki. Ważne jest, żeby cieszyć się tym momentem. Nie myśleć może o tym, co będzie dalej. Mam wrażenie, że przyszłość każdej tej relacji jest na razie za taką trochę mgłą. Nie jest wyraźnie powiedziane, jak wasze relacje dopiero co się zaczynające lub też również stałe związki będą miały przyszłość. Ważne jest, słuchajcie, w tym przekazie to, żeby skupić się i um, rozkoszować się chwilą obecną. Skupić się na przyjemnościach, na tych małych, na tych może większych, zrobić coś razem. Ale ważny jest moment teraźniejszy. Zamknąć tą chwilę w jakieś miłe wspomnienia. Dobrze, kochani, to jest taka energia płynąca ze środka, na czym Wy się będziecie mocno skupiać, co byście chcieli osiągnąć. Karty radzą, enjoyujcie się, enjoyujcie się i nie myślcie za dużo mm, o przyszłości. No to teraz zapytajmy się, co idzie do Was z zewnątrz.
Światło mi tu nieźle operuje, słońce za oknem i tak cały czas muszę zmieniać, kochani, ustawienia. Dobrze, co idzie do Was z zewnątrz? Wow, ile kart mieczowych. Zobaczcie, mamy dziesiątkę mieczy, mamy ósemkę mieczy, mhm. Mamy śmierć i mamy pazia mieczy. Boże, przepiękne karty, moi drodzy, przepiękne. Idzie do Was, kochani, jakaś totalna zmiana, jakaś taka transformacja. Jeśli czuje, czuliście do tej pory, że tkwicie w jakimś martwym punkcie, albo że nie macie już um, perspektyw, że czujecie się w jakiś sposób uwięzieni, że przyblokowani, wasza energia jest przyblokowana, czujecie się przytłoczeni przez wasze obowiązki, um, czujecie, że w jakiejś sytuacji nie macie kontroli nad tym, czujecie, że nie możecie ruszyć do przodu, czujecie właśnie, że wszystko jest jakby przeciwko wam, że wy się staracie, dajecie z siebie dużo, ale nie dostajecie nic do końca w zamian. Bardzo mocno wyczuwam taką energię blokady, energię zmęczenia, energię babrania się w jakimś takich um, smutnych, prawda, myślach, że wszystko jest najgorzej, że wszystko jest beznadziejnie, nic mi się dobrego nie przytrafia, na pewno mi się nie uda. To są tego typu myśli, kochani. Mamy trzy karty mieczowe, więc jest to wasz mental. I ten mental, kochani, się zmieni. Mamy kartę śmierci, transformacja, coś umiera, coś rodzi się na nowo. Przyjdą do Was, przyjdzie do Was z zewnątrz jakaś nowa, fantastyczna energia, która pozwoli Wam wyjść z tego właśnie marazmu, z tego zamkniętego kręgu złych myśli. Um, taki powiew świeżości, kochani, do Was przyjdzie. Wiatr w żagle Wam zawieje, Wasza głowa się nagle przewietrzy, otworzy i poczujecie, że możecie, że coś nowego się dla Was zaczyna. Jakieś stare schematy umierają, stare przekonania umierają na Wasz temat. To, co myśleliście do tej pory, moi drodzy, zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni. Jakaś nowa idea, nowa energia, kochani, jakaś również wiadomość może do Was przyjść, która właśnie odmieni Waszą codzienność, Waszą rzeczywistość, moi drodzy. Jakieś odrodzenie, przepiękne, przepiękne to jest wszystko. Dobrze. Ym, miłość wiemy dla związków i dla singli. To może zapytajmy, moje drogie byki, o Wasze finanse. W końcu to jest planeta Wenus, która Wam przyświetla, więc nie tylko miłością samą człowiek żyje, ale również kasa jest potrzebna. Mamy tutaj Hierofanta, czyli kapłana.
Dobrze, czy coś jeszcze? Kasa, kariera, pieniądze. Kasa, kariera, pieniądze. Wow, szóstka pałeczek i mamy kapłankę. Moi drodzy, co niektórzy z Was na pewno w czerwcu dostaną awans, to na bank. Co niektórzy z Was wygrają jakąś sprawę sądową i dzięki temu dostaniecie pieniądze. Dla niektórych skonsultujecie się z jakimś tutaj, prawda, doradcą, może to być urzędnik w banku, może być doradca finansowy, doradca inwestycyjny, ktoś, kto ma ogromną wiedzę na temat finansów. Może to być również ktoś z H R-u, jakiś pośrednik, jeśli chodzi o pracę. Ktoś się do Was, kochani, mam wrażenie, odezwie. Jeśli szukacie pracy, to w miesiącu czerwcu ją dostaniecie. Mamy też tutaj kapłankę i kapłanka mówi, um, że jest w tym jakiś sekret, jest w tym jakaś tajemnica na takiej zasadzie, że jeśli ja teraz nie wiecie, o czym ja mówię i w ogóle na przykład się tego nie spodziewacie, to właśnie przyjdzie jako niespodzianka. To jest, to jest na razie przed Wami ukryte, macie się dowiedzieć w odpowiednim dla Was momencie, czyli jakby ten, że tak powiem, magiczny czas wyznaczony przez wszechświat tutaj jest ważny, czyli możecie się tego nie spodziewać, możecie nie wiedzieć, czego to na razie dotyczy. Na pewno w miesiącu czerwcu to zostanie przed Wami odkryte. Także jak mówię, co niektórzy będą się tutaj radzić, co niektórzy awansować, niektórzy dostaną nową pracę. Kapłanka również może, kochani, wskazywać na to, że w Waszej przestrzeni kariery, w Waszej przestrzeni finansów dzieje się po prostu dobrze. To Wy jesteście tym kapłanem, jakby tą osobą zarządzającą Waszymi finansami, która się świetnie na tym zna i przez to, że potraficie tak świetnie właśnie um, zarządzać kasą, którą macie, w miesiącu czerwcu będziecie mogli sobie pozwolić na taki oddech, na skupienie się na sobie, wyjedziecie na wakacje, skupicie się może na jakimś, na swoim ciele, wyjedziecie do spa, będziecie mieli czas i przestrzeń na to, żeby się sobą y, zaopiekować. To również co dla niektórych y, z Was. Moi drodzy, no dobrze, to w takim razie zapytajmy się jeszcze Tarota o jakąś radę dla Was na koniec. Rada na miesiąc czerwiec. Co mówią karty? Co by, chcie, co by karty chciały, co by Wszechświat chciał Wam przekazać, jeśli chodzi o miesiąc czerwiec, jako radę? Super.
Mamy Królową Pucharów, mamy czwórkę mieczy i mamy um, rycerza pałeczek. No tak jak tutaj wszystko się nam pięknie, kochani, układa. Karta rada jest taka, żebyście troszeczkę zwolnili, żebyście skupili się właśnie na sobie, na swoich przyjemnościach. Miesiąc czerwiec jest bardzo dobry ku temu, żeby skupić się na odpoczynku, na swoim mentalu, bo, bo zobaczcie, mamy tutaj czwórkę mieczy i na wszystkich tych kartach mieczowych. Zro-, jakby coś takiego wydarzy się dla Was w czerwcu, że w końcu będziecie mogli wyjść z jakiegoś kołowrotka, jakaś zmiana idąca do Was z zewnątrz pozwoli Wam na to, żebyście się w końcu zrelaksowali. Więc karty radzą, przestańcie tak biec, przestańcie się tak strasznie stresować, przestańcie robić to, co do tej pory robiliście w ten sam sposób, który do tej pory robiliście. Zróbcie coś inaczej, ale przede wszystkim dajcie sobie trochę odpoczynku, dajcie sobie troszeczkę wytchnienia. Szczególnie chodzi, jeśli chodzi o Wasze zdrowie mentalne, psychiczne, o Waszą głowę. Niech ta głowa się przewietrzy. Będzie to dobry moment i skorzystajcie z tego w pełni, kochani, w tej Królowej Pucharów. Skorzystajcie z tego w pełni. Nie na pół gwizdka, nie, że jadę do spa, ale co chwilę sprawdzam telefon. Oddajcie się temu odpoczynkowi, zadbajcie, kochani, o siebie. Dziękuję Wam pięknie za to czytanie, z tym Was zostawiam. Jeśli Wam się podobało, jeśli z Wami rezonowało, kciuk w górę, serduszko w komentarzach, a jeśli jesteście nowi, no to zachęcam do subskrypcji, jak również obejrzenia innych filmów na tym kanale, szczególnie z serii Wybierz Kartę. Pozdrawiam, cześć!